Witajcie w kolejnym odcinku z największych podróbek gry Brawl Stars, czyli waszej ulubionej serii, która ostatnio znajduje się na tym kanale. Chciałbym na początku wam bardzo serdecznie podziękować za olbrzymią liczbę łap w górę i subskrypcji, które zostawiacie pod ostatnimi odcinkami. Tak więc dzisiaj gorąca prośba, pobijmy ostatni wynik i zostawmy 40 łapek w górę pod tym filmem. Przy okazji, jeżeli jesteś nowy, zachęcam Cię do zostawienia subskrypcji, aby być na bieżąco, wbijaj na mojego Discorda i Twitcha, gdzie streamuję. Wszystkie linki znajdziesz w opisie. A tymczasem zapraszam na film, oglądajcie go do końca, bo ta podróbka jest chyba <laughs> największą podróbką z dotychczasowych. No więc jesteśmy w samej grze i powiedzcie mi, że te menu nie wygląda tak samo jak w Brawl Stars. Nawet tę postać obracamy tak samo jak w Brawl Stars. Dobra, mamy w ogóle questy jakieś tutaj. I o, tych questów jest od groma. I te questy też wyglądają tak jak w Brawl Stars. Więc te całe tak zwane GUI to się chyba nazywa. Takie menu i grafiki są zerżnięte dosłownie żywcem z tego. Mamy kodeks. Kodeks to są chyba jakby nasi zadymiarze, tak mi się wydaje. Są jakieś relikty, Silver League, nie mam pojęcia. Mamy tutaj, a tu mamy, o zobaczcie, to jest, słuchajcie, skąd znacie te postaci? No właśnie. Nie pamiętam, jak się nazywała ta jedna z tych nowszych postaci. Tu mamy MZ, proszę bardzo, tu mamy Franka, tu mamy Rico trochę, tu mamy, no zobaczcie, przecież <laughs> to jest, tak jak wiecie, robicie pracę nową i macie zrobić tak samo, ale lekko zmienić, czy jakoś tak, tak brzmiał ten mem. Dobra, zagrajmy sobie gierkę. Grałem tutorial, żeby właśnie wam zaoszczędzić tutaj jakichś mniej ciekawych rzeczy. I powiem szczerze, że nie do końca czaję, o co tutaj chodzi, jak na chwilę obecną. Dobra, wybieramy sobie boosta na sam początek. Dajmy sobie, no, movement speed. Dajmy sobie to. I dajmy sobie Demon Mask i tyle. Jesteśmy gotowi. No i o co tutaj chodzi? Musimy przetrwać. Tylko zastanawiam się, jaki wpływ mają inni gracze. Czyli to jest taki Brawl Stars z elementami, że tak to ujmę, ojejku, z survivalu. Aha, okej. I dostajemy za eliminację każdego z tych bohaterów, że tak to ujmę, oponentów, punkty. Dobra. To są jakieś dziwne slimy. Czy co to jest w ogóle? Nie mam pojęcia. Dobra, jesteśmy drudzy. No na razie tutaj... Aha, musimy przetrwać 3 minuty. No dobra, trochę dziwna sytuacja, ale okej. O, mamy też oponentów innych. Czy ja mogę w nich uderzać, czy my musimy współpracować? W ogóle jest, jak coś, to jest autoshoot. Okej. Aha.
Dobra, mogę w sumie. Okej, czyli mogę ją w sumie wyeliminować tak w zasadzie. Ale obstawiam, że można też zbierać punkty, czyli okej, albo eliminujemy, albo zbieramy punkty. Trochę to pogmatwane, prawdę mówiąc. Mamy stage drugi. Aha. Weźmy sobie tą demon maskę. No i tyle. Okej, musimy czekać teraz na resztę. Wziąłem to, bo miałem na pierwszym levelu, więc wydaje mi się, że to jest dobre i rozsądne. Dobra, chodź tu, typie. Dobra. Aha. Dobra, zaraz te slimy ją załatwią. To są jeszcze jakieś... O, jest, mamy to! Udało się. No i pięknie. I został jeszcze jakiś Ikari, albo jakaś Ikari. Nie mam pojęcia. Okej, czyli to jest taki element survivalu, takiego dungeona z elementami Battle Royale'a, nie wiem, jak to ogarnąć, nie wiem, jakieś PvP, bardziej o w ten deseń. No ale <laughs> z postaciami bliźniacze podobnymi do Brawl Starsa. Okej, ja wstałem, że mogę przejść na tę wyspę, na której jest ona, w sensie ta Ikari, albo ją na punkty porobić, albo ją wyeliminować. No wydaje mi się, że rozsądniej będzie no, punktami ją ogarnąć, bo mam przewagę prawie 100 punktów. A nie wydaje się, żeby ona w jakikolwiek sposób miała stopnieć. No okej, mamy stage trzeci. No to dajmy tę maskę na maksa. I dajmy, o, młotek, basic ataki nam się podniosą. I tutaj. Okej. I z tego, co widzę, to z racji tego, że udało nam się wyeliminować tą poprzednią laskę, to dostaliśmy jakieś fajne rzeczy. Oho, dobra. Ona ma jednak dużo HP. Anuluj ten pomysł. Jednak na punkty ją porobimy. Wytrzymamy te 40 sekund. Niech ona tutaj podejdzie. Dobra, czyli to jest taka gra wręcz, że tak to ujmę, z elementami taktycznymi. Nie możemy sobie tak szarżować, jak idioci. Tylko tu musimy jednak coś pomyśleć. Oho, już podchodzi, już podchodzi, żeby mnie wyeliminować. Dobra, postaram się jakoś to obejść. No, faktycznie no HP mamy o wiele mniej od niej. No ale punktów to mamy z kolei o wiele więcej. Dobra, czy ja wytrzymam 20 sekund? 20 sekund niby mało, a w zasadzie dużo. Tak w praktyce. Oho. Zaczyna się. Niefajna sytuacja. Czy ja jakoś... O kurka wodna. Dobra, lipa totalna, ale może tu ucieknę. Dobra, przedostajmy się tutaj. O, HP, HP, HP. Jest, udało się. Dobra, ej, ta gra wcale nie jest taka głupia i taka jakaś, nie wiem, nieciekawa.
W sensie jest dziwna trochę. <laughs> Pierwszy raz się z taką grą spotykam. No ale dobra, dostaliśmy coś w ogóle. Oczywiście sklejmujemy sobie tikeciki. I czyżby to były jakieś tikety, dzięki którym odblokowujemy nową postać? No pewnie, że tak. No dosłownie tak jak w Brawl Starsie. No kto by się spodziewał. Zapomniałem właśnie nazwy tej postaci, ale wy na pewno będziecie znali tę postać, jak się ona w Brawlu nazywa. To się nazywa Lucy. O, i to są w ogóle wszystkie postaci. Zaraz wam pokażę. Tak to wygląda. Ej, w sumie jej dużo nie ma. Ale ta gra jest ogólnie całkiem nowa, powiem wam szczerze. Ona ma chyba 100 tysięcy pobrań na chwilę obecną. I wydaje mi się, że to jest kwestia tego typu. Oho, wszyscy teraz mają tę postać. Wydaje mi się, że to jest kwestia, zaraz wam powiem jakiego typu. Dajmy to. I to. I git. Kwestia tego typu, że to jest gra nowa właśnie, ale wydaje mi się, nie chcę tutaj spekulować, wiesz, tutaj różnie bywa, że ją mogą zdjąć za to, że ona ma dużo tak inspiracji z Brawl Stars. Owszem, powiecie, no Brawl Stars się różni, tutaj musisz przetrwać i tak dalej. Fakt faktem. Gameplayowo różni się ta gra od Brawl Starsa, to prawda. No ale nie wiem, czy wiecie, ale no ojejku, o, ale tu i lagi na serwerze, lagi, lagi. To nie spadają mi FPS-y, tylko to są takie lagi na serwerze. Mam 60 klatek normalnie na filmie jak coś. Wracając, nie musi być dzieło jeden do jednego skopiowane, żeby tutaj no, mieć z tego powodu jakieś kłopoty. Więc no, jestem ciekawy, jak się przyszłość tej gry potoczy. Mam nadzieję, że ogarną serwer, żeby się tak nie ścinało. Tak trochę mało płynnie przez chwilę było. Sprawdziłem specjalnie, czy to nie jest ode mnie, ale nie. Mam zużycie procesora 4% i 60 FPS-ów, więc to nie jest ode mnie, to jest od tutaj serwerów. Dobra, bierzemy sobie relik. No dałbym to chyba, nie? Co my tu mamy? Niech będzie to i to i git. No i spróbujmy przetrwać. Mamy w ogóle coś takiego. Aha, mogę podejrzeć, co inni sobie wzięli. No spoko. Na chwilę obecną wygrywamy. A, to jest też w sumie postać dystansowa. No okej, nie wiem, czemu myślałem, że nie jest. Oho. Mamy jakiegoś oponenta. Jesteśmy na jednej mapie. Dobra. Spróbujmy go wyeliminować. I chyba nam się to uda. Chodź, typie, gdzie uciekasz? No, ucieka przed nami. Dobra, walić go.
Trochę go postraszyliśmy chociaż i odejdzie sobie na sekundkę. Chociaż nie wiem, czy nie zginął. To nie był ten Pyromancer, który właśnie teraz się na szaro wyświetla. Nie mam pojęcia, słuchajcie, ale nie wiem, ta postać jest w ogóle jakaś przyjemniejsza, mi się wydaje. Nie wiem czemu mocniejsza, chociaż to nie powinno mieć żadnej korelacji. A tymczasem pierwsze miejsce. No fajnie, <laughs> fajnie, że się udało. No dobra. Coś się wydarzyło po tej gierce. Mamy tutaj Battle Passa, mamy specjalne rzeczy, mamy też sklepik. Za chwilę sobie zobaczymy ten sklepik, w sumie nawet teraz, bo nas tutaj gra zmusza do tego. A są darmowe coiny. No i oczywiście są za pieniążki różnego rodzaju gemy. No powiem wam szczerze, że ta gra jako tako zła nie jest. Natomiast czy ja bym w nią zagrał w drugi raz? No też nie wiem. To jest taka gra, wiecie, jeżeli macie Brawla i wam się znudził Brawl Stars i chcecie coś podobnego, ale niby innego, no to myślę, że się w tym śmiało odnajdziecie. Ja jak widzicie, sobie tutaj zbieram różnego rodzaju rzeczy. Są jakieś power tokeny, które tutaj no pewnie powodują... Aha, muszę jeszcze koniecznie do tego ulepszyć. No, ulepszonko to powoduje wszelakie. Więc no, jak mówię, jeżeli szukacie czegoś podobnego, ale jednak nie innego, no to mogę wam polecić tę grę. Gra nazywa się Monster Survive, albo Survivors? Nie, Monster Survivors bodajże. Jak nie zapomnę, to podrzucę wam link do gry w opisie. Jeżeli zapomnę, napiszcie, to na pewno wam podrzucę. A tymczasem trzymajcie się i wyczekujcie kolejnej podróbki, bo ja już wiem, co to będzie i powiem wam tyle, no będzie grubo.